Tłuszcz już się zaromatyzował jałowcem, dlatego szybko trzeba przyrządzić kotlety, a więc rozkładamy je. Kotlety idealnej grubości ponad centymetr. No i cóż, trzeba je teraz przyprawić. Mam tu zmutkowane sól i pieprz. Przyprawimy teraz kotleciki i za chwilę będziemy wbijać przyprawy w środek tego mięsa. Libiamo, Libia, no dele ci diges, sili beccia digezza in forra. Powiem wam szczerze, że muzyka, a ta muzyka włoska, a więc pijmy, więc pijmy, a więc kruszy to mięso. I od muzyki do kuchni jest bardzo blisko.